Witam, chciałbym tutaj przedstawić, jak pozbyć się ślimaków z ogródka. Prosty sposób. Kromka chleba nasączona najlepiej piwem. Zostawiamy to w siatce foliowej z małym dostępem, żeby ślimak miał jak wejść do środka i rano zbieramy. Są efekty. No, parę weszło. Jakiś próbuje wyjść. Myślę, że rozstawiając kilka takich siatek, nazbieramy tutaj sporą część z całego ogrodu. Następnie pozbywamy się. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.